Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio próbowałem zarejestrować się na wizytę kontrolną do gastroenterologa. Dzwonię do przychodni, ktoś odbiera. Pana godność? Już dawno straciłem, ale mniejsza z tym. Ktoś się pyta, o co chodzi. To ja powiedziałem, że chcę się zarejestrować na wizytę kontrolną do gastroenterologa. Niestety nie ma wolnych miejsc. Rejestracja odbywa się raz w miesiącu, tylko w piątki, w godzinach między 7 a 13. Proszę dzwonić za miesiąc w piątek o 7. To dzwonię za miesiąc w piątek o 7. Ktoś odebrał 7:03 i co? I nie ma wolnych miejsc. To się pytam, jak mam się zarejestrować na kontrolę do lekarza. Usłyszałem, że najlepiej jeśli za miesiąc stanę w kolejce, bo przed przychodnią zbiera się pełno ludzi i zarejestruję się osobiście. Bo najpierw rejestrują te osoby, które czekają, a dopiero później te, które dzwonią. I w rezultacie nie ma już miejsc dla tych dzwoniących. Musicie wiedzieć, że takie zachowanie jest niezgodne z przepisami prawa. Przychodnia musi zapewnić rejestrację do lekarza specjalisty na wizytę kontrolną w godzinach, kiedy jest otwarta. To nie może być jakiś jeden wyznaczony dzień w miesiącu i określone godziny w tym dniu. Też nie może wymagać od Was, żebyście osobiście zgłaszali się do rejestracji. No wyobraźcie sobie, że mieszkacie w innym mieście, a ja na przykład pracuję i nie chcę zwalniać się z pracy tylko po to, żeby stać 2 godziny w kolejce, aby się zarejestrować. Przychodnia musi też zapewnić równy dostęp wszystkich świadczeniobiorców, a więc zarówno tych, którzy dzwonią, jak również tych, którzy chcą zarejestrować się osobiście. To nie może być tak, że ktoś, kto przyjdzie osobiście, szybciej się dostanie w pierwszej kolejności, a dopiero później jakieś ochłapy, wolne miejsca, o ile zostaną, a najczęściej już nie zostają, będą przypisane do osób, które dzwonią. To jest niezgodne z przepisami prawa. I jak w tym przypadku większość z Was by postąpiła? Najpewniej większość z Was faktycznie w tym dniu o godzinie 7 stałaby w kolejce, żeby zarejestrować się do lekarza. Część z Was być może żebrałaby o wizytę, to znaczy zgłosiłaby się do lekarza i przepraszam pana, przepraszam panią, ale ja tylko zapytam, czy mnie przyjmie. Panie doktorze, czy przyjmie mnie pan dzisiaj? To jest uwłaczające, poniżające i wszyscy na ciebie się patrzą, tak jakbyś, nie wiem, chciał się wepchać w tę kolejkę i zająć komuś miejsce. Nie może dochodzić do sytuacji, że osoba, która korzysta z kontrolnych wizyt, nie może dostać się do lekarza. Ona odczekała już w swoim czasie na pierwszą wizytę. Była wpisana na listę oczekujących. I lekarz na skierowaniu napisał: proszę o objęcie leczeniem specjalistycznym.
W idealnym państwie to powinno wyglądać tak, że zgłaszamy się do lekarza specjalisty, on na wizycie napisze na kartce, kiedy kolejna wizyta, a więc data i godzina, albo przynajmniej data. Z tą karteczką powinniśmy udać się do rejestracji i tam nas na tę godzinę i na tę datę rejestrują, ewentualnie lekarz w gabinecie sam rejestruje. Czyli już na wizycie czy po wizycie powinniśmy mieć wyznaczony kolejny termin, bo to oznacza objęcie leczeniem specjalistycznym. Jeżeli lekarz zaleca jakieś leki, to może po określonym czasie trzeba będzie zmienić dawkę albo lek. Jeżeli pacjent nie może dostać się do lekarza, to nie wie, co dalej robić. Czy brać lek w tej samej dawce, czy go odstawić. A jeżeli występują jakieś działania niepożądane, to nawet nie może o tym lekarzowi powiedzieć. Albo jeżeli pacjent dostał skierowanie na badania, badania laboratoryjne chociażby, to nie może z tym lekarzem tych badań skonsultować. Więc to nie jest objęcie leczeniem specjalistycznym. I nas jako pacjentów, mnie jako pacjenta też, nie obchodzi to, że nie ma wolnych miejsc. Bo skoro przychodnia podpisała umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia, to zobowiązała się te miejsca zapewnić i objąć leczeniem specjalistycznym pacjentów. I teraz wam powiem, co w takiej sytuacji robić. Czy stać w kolejce? Nie. Czy żebrać o wizytę u lekarza? Też nie. Co w takim przypadku należy zrobić? Istnieje bezpłatna infolinia, telefoniczna infolinia dla pacjentów. Oczywiście telefon jest dostępny pod filmem, jest także dostępny w internecie, gdzie dzwoniąc możecie porozmawiać albo z Biurem Prawnym Rzecznika Praw Pacjenta, albo na przykład z konsultantem infolinii NFZ. Tam jest automatyczne przekierowanie. I tam uzyskacie informację, w jaki sposób wasze prawa zostały naruszone i co robić. W tej sytuacji należy zadzwonić do rejestracji i powiedzieć, że ich działanie jest niezgodne z prawem. Co uzyskałam taką informację od Biura Prawnego Infolinii Rzecznika Praw Pacjenta albo od konsultanta na Narodowego Funduszu Zdrowia. I takie postępowanie naraża Państwa na kontrolę oraz kary finansowe z NFZ. I wtedy najczęściej udaje się uzyskać ten wolny termin. Oczywiście rejestratorka sama go nie wyznaczy, ale rozmawia na przykład z kierownikiem rejestracji i wtedy oczywiście często udaje się gdzieś tego pacjenta zapisać. Tak było w moim przypadku. Wystarczyło powołać się na odpowiednie przepisy, że konsultowałem się wcześniej, dzwoniłem na infolinię Rzecznika Praw Pacjenta, państwa działanie jest bezprawne. Jeżeli to nie poskutkuje, oczywiście możecie zgłosić się osobiście w wyznaczonym dniu i godzinie na konsultacje w sprawie skarg i wniosków do kierownika przychodni. Możecie też napisać pismo, tak, oficjalne, albo możecie na drodze elektronicznej się skonsultować. Jeżeli nie znacie maila, adresu, możecie to uzyskać w rejestracji. Piszecie na maila, powołujecie się na przepisy. Nie musicie. Jako pacjenci nie musicie tych przepisów znać, ale wskazujecie, że ich działanie jest bezprawne i oczekujecie, że wyznaczą wam wizytę kontrolną, dzień, datę, godzinę, tak? A jeżeli tego nie zrobią, będzie interwencja w NFZ. I najczęściej wtedy po takim piśmie czy po takim mailu dzwonią do Was i proponują określony dzień i określoną godzinę. Jeżeli i to nie poskutkuje, składacie skargę do Narodowego Funduszu Zdrowia. Jeśli uzyskaliście odpowiedź z przychodni, możecie tę odpowiedź dołączyć do skargi. Skargę możecie złożyć na piśmie, czyli albo na przykład piszecie i ręcznie podpisujecie, wysyłacie listem poleconym, albo na przykład skorzystacie z ePUAP profilu zaufanego i podpisujecie podpisem zaufanym. Wtedy w tym piśmie do NFZ, w tej skardze, warto wnioskować również o to, aby Wam została wyznaczona wizyta kontrolna, a więc określona data i określona godzina. W wyniku interwencji NFZ mogą do Was zadzwonić z przychodni, zaproponować Wam określony termin wizyty u lekarza. Tak to powinno wyglądać lege artis, a więc takie kroki powinno się podejmować. Nie żebrać, nie wciskać się między pacjentów i nie zwalniać się z pracy, ze szkoły, aby raz w miesiącu stać w kolejce. To przychodnia łamie prawo i przychodnia często sobie z tego zdaje sprawę. Więc często, gdy napotka na pacjenta, który zna się na swoich prawach, zmienia decyzję i wolne miejsce, którego nie było, od razu się znajduje. Ostatnio do lekarza nie mógł się dostać mój znajomy z Nigerii, sąsiad, imigrant z Nigerii, którego bardzo, bardzo lubię. Więc udzieliłem mu porady przedlekarskiej. Zapytał się mnie: Patryku, gdy podnoszę ramiona, to strasznie mnie bolą. Co mam robić? Poradziłem mu, żeby kradł lżejsze przedmioty. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.